Podane liczby mamy uporządkować rosnąco. No, żeby tutaj porównać liczby, musimy mieć wspólną podstawę. Tutaj podstawa wspólna jest, tylko zrobimy porządek z potęgami. W pierwszym elemencie, no tutaj nic już nie trzeba porządkować. 4 do 44 prościej się zapisać nie da. No ale 4 do potęgi czwartej i do potęgi czwartej, no to wiemy, że będzie 4 do potęgi 16, ponieważ wykładniki w tym momencie mnożymy. 4 do potęgi czwartej i ta czwórka do potęgi czwartej to będzie 4 do potęgi 256. Tak. No i już teraz widać, 4 do 16 jest najmniejszą liczbą z tych trzech. Potem jest 4 do 44, no i największa to jest 4 do 256. Jeszcze ta liczba nam została do porównania. Ja wykorzystam sobie ten przykład, najmniejszy z tych trzech. Tylko troszeczkę inaczej go rozpiszę. Podniosę 4 do czwartej. 4 do czwartej to my wiemy, że jest 256 do potęgi czwartej. Ta liczba i ta teraz porównajmy. No od razu widać, że ta jest dużo mniejsza. 44, a tutaj aż 256. Czyli reasumując, ta będzie najmniejsza, następnie ta, ta i ta. A zatem zapiszmy 44 do czwartej, potem byłoby 4 do potęgi czwartej i do potęgi czwartej. Kolejną liczbą byłoby 4 do 44. I ostatni przykład 4 do czwartej i do potęgi czwartej.